Cześć, witajcie w serii Idziemy na rekord. Dzisiaj wracamy do gierki Kopalnia Złota i zagramy sobie tutaj za maksymalną stawkę trzydzieści złotych. Zagramy trzema losami. trzy razy trzydzieści, więc inwestycja dziewięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, jak sobie będzie radzić tutaj najwyższa stawka. Przy tej najwyższej stawce można wygrać aż sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Nas zadowoli pobicie rekordu, czyli wygranie czegoś ponad tysiąc. Na saldzie mam trzysta sześćdziesiąt sześć złotych. Kupujemy pierwszy los, trzydzieści złotych. No jak widzicie, trzydzieści złotych już zeszło mi z konta. Ostatnio na premierze tej gierki powiedziałem, że nie można odkrywać samemu pól. Oczywiście to nieprawda, którą szybko wychwyciliście. Zmylił mnie ten przycisk zagraj. No chcę zagrać, więc go przyci-, przyciskałem, a naciśnięcie zagraj równa się, tak jak w innych gierkach czasem przycisk auto, po prostu on automatycznie odkrywa pola. My dzisiaj tego nie będziemy robić, faktycznie zagramy sobie ręcznie, odkrywając te pola, więc musimy odkrywać pola. A tutaj widzimy w tabeli wygranej, że trzeba przynajmniej trzy odkryć takie same przedmioty, na przykład trzy drewna to będzie zwrot. Jeżeli odkryjemy cztery, to z lewej strony patrzymy, wtedy będą te mnożniki dwa razy większe dla poszczególnych przedmiotów, dla poszczególnych symboli. A oprócz tego szukamy bonusu, czyli symbol takiego tutaj wagonu ze złotem, albo trzech kanarków, to jest drugi rodzaj bonusa. Ostatnio nie mieliśmy takiego bonusa złapanego, mimo że zagrałem aż trzydzieści razy. Przepraszam, dwadzieścia pięć razy. dwadzieścia pięć razy grałem za dwa złote wtedy. Jeżeli nie oglądaliście tego odcinka, możecie zobaczyć sobie dwadzieścia pięć razy za dwa złote. Jak się to skończyło, nie będę spoilerował. Możecie zobaczyć, a my tutaj gramy teraz za trzydzieści. Patrzcie, mamy dwa wiadra już. To jest dobra wiadomość, bo trzy wiadra to jest stawka razy dwa, czyli wygralibyśmy sześćdziesiąt złotych. Powiem Wam, jeżeli trafimy tutaj coś powyżej sześćdziesiąt w tych trzech losach, to będzie już sukces. Oczywiście chciałbym pobić rekord kanału, ale to jest w ogóle mała szansa na to. Możliwa oczywiście.
Ale wystarczy, jak wygram ponad sześćdziesiąt coś, to będzie sukces już. Bo najwięcej tu losów jest zdecydowanie tych o wartości trzydzieści bądź sześćdziesiąt złotych. No jakbyśmy we wszy-, w tych trzech losach nic nie wygrali, no to byłby naprawdę pech. Powinniśmy zdecydowanie coś wygrać, mamy na to bardzo dużą szansę. Przedostatni symbol. No i właśnie, co my tu mamy? Więc mamy dwa razy drewno. Mamy dwie studnie. Mamy dwa kilofy. Trzeci kilof to byłoby ile? Razy pięćdziesiąt, czyli tysiąc pięćset złotych. Idealnie. Ale wiem, jak będzie trudno. Poza tym tu mamy, mówię, dwa drewienka, dwie studnie, więc no nie, i dwie lampy też mamy, więc no zobaczymy. Ostatni symbol, może coś wygramy jednak w tym pierwszym losie. Uwaga! Dynamit drugi. Nic nam to nie dało. Niestety przegraliśmy trzy dyszki w pierwszym losie. Trudno. Trzeba się odegrać, więc kupujemy kolejny los i kolejne trzydzieści złotych. Zejdzie mi tu z konta. Jak widzicie, mam już trzysta sześć w tej chwili na koncie. I odkrywam znowu studnia, lampa, kask, druga lampa. Mamy tu też tą panią górnik. Drugą też. No właśnie te panie górnik dają tę, tą główną wygraną, te najwyższe wygrane. Kilof i dwa kilofy. Patrzcie, dwa kilofy też są już. I tutaj mamy pierwsze taką łopatę, czy to coś. Jest drewienko, jest dynamit. O, mamy dru- po raz drugi. Mamy po raz drugi. I tutaj mamy też dwa drewienka. Patrzcie, jeszcze trzy pola. Ja tutaj naprawdę liczę, że coś trzeciego trafimy. No. Ach, mamy ten symbol po raz pierwszy tutaj. Niestety, jeszcze dwa. Drugi dynamit. Hmm. No, powiem wam, że będzie ciężko. Będzie ciężko, aczkolwiek zobaczymy. Ostatni symbol. Kask. I to oznacza przegraną. Niestety drugi los również był przegrany. No to jest duży, duży pech. Gramy ostatni raz, gramy po raz trzeci. Znowu trzydzieści złotych.
No na saldzie dwieście siedemdziesiąt sześć. No teraz to musimy się już koniecznie odegrać. Drewienka, kilof. Jest pani górnik. Jest ten młotek taki, mamy kask. Jest ten zielony. Jest drugi młotek taki zwykły. No on, on jest bardzo dobrze płatny. Będzie ciężko znaleźć trzeci na pewno. Mamy dynamit. Mamy drugi kilof. Mamy drugi dynamit. Mamy lampę. Mamy wiaderko. Hmm. No na razie wygranej nie widać. No to byłby duży pech, jakbyśmy tutaj trzy losy mieli przegrane. No jest druga, druga górniczka, ale to będzie ciężko. Jest drugi kask. Słuchajcie, no tylko dwa pola do końca. Dwa pola do końca. Jest kanarek pierwszy, no ale tu trzeba trzy kanarki. Nie mamy szans w zasadzie na ten bonus. To, na co mamy największą szansę teraz, powiedzmy sobie szczerze, to jest tak. Będziemy mieć bardzo dużo szczęścia, jeżeli znajdziemy trzeci kask. Byłoby super. Drewienek nie mamy razy dwa, więc nawet już ta najniższa wygrana tutaj nie wpadnie. Studnia też tylko jedna. Ten zielony też tylko jeden. No mówię, lampa jedna, to też nic nie daje. No to powiem wam, kurczę. W zasadzie no chciałbym tu wygrać. Jeżeli wygramy, to wygramy bardzo fajnie. Ale pewnie nie. Bądźmy realistami. Po raz drugi drewienka. Słuchajcie, no duży, dużego pecha mieliśmy dzisiaj. Trzy losy. Trzy losy puste. dziewięćdziesiąt złotych zeszło z konta. Otrzymam bonus tutaj, bo dzisiaj jest bonus na to, dlatego gram w tą gierkę w związku tam z tymi rozgrywkami piłkarskimi. Mamy tutaj bonusy i mamy tutaj dzisiaj bonus na pięć złotych. To, to jest tylko pięć złotych niestety, więc tutaj jak widzicie należy w-, zagrać za minimum trzydzieści, między innymi właśnie w kopalnię złota, aby dostać pięć złotych. Więc no tak to wygląda. Więc pięć złotych dostanę na pewno jako bonus. Te bonus, bonusy zawsze dostawałem ostatnio, ale to wciąż oznacza stratę aż osiemdziesiąt pięć złotych. Saldo dwieście siedemdziesiąt sześć, pewnie wskoczy na dwieście osiemdziesiąt jeden wkrótce.
Ale nie jest dobrze. No niestety, dziękuję za ten odcinek dzisiejszy. Zobaczymy, co zagramy następnym razem w serii Idziemy na Rekord, gdzie wydajemy no tu około stówki zawsze i staramy się wygrać jakąś wysoką kwotę, no ale potrzeba do tego szczęścia przede wszystkim. Pozdrawiam wszystkich, dawajcie łapki w górę, życzę miłej niedzieli, jeżeli oglądacie to od razu w niedzielę. Cześć!